Szanowna Pani Poseł, czcigodny księże proboszczu, Pani Kurator, Szanowni Państwo, Szanowni Rodzice i najdroższe nasze perełki, drogie dzieci. Dobry, dobry okres, okres wakacji zakończył się. Rozpoczynamy kolejny rok szkolny dla młodzieży ze zespołu szkół w Wielkiej Wsi. Jest to wyjątkowy początek roku szkolnego, bowiem oddajemy nowy obiekt, salę gimnastyczną wraz z biblioteką i przewiązką do użytku, do Waszej dyspozycji. Szanowni Państwo, troszkę historii tej budowy tego obiektu, który, historia, która była dosyć taka y, zawiła. Y, Panie inspektorze, zapraszamy. Szanowni Państwo, dokumentację techniczną na budowę tejże sali opracowało Biuro Projektów pana Bogdana Tworzydło. Pierwszą umowę podpisano z firmą Budomat pana Henryka Matrasa drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Umowa ta niestety została zerwana, bowiem w maju dwa tysiące jedenastego roku umowę zerwaliśmy z uwagi na to, że możliwości finansowe nie pozwalały na realizację tejże inwestycji. Co więcej, również były pewne braki dokumentacyjne, które musiały być doprojektowane przez Biuro Projektów. jedenastego marca dwa tysiące trzynastego roku wyłoniono w drodze przetargu wykonawcę robót. Umowę wygrała firma Agrobud pana Jana Szymańskiego. Funkcję inspektora nadzoru nad realizacją tej, tego obiektu sprawował pan inżynier Jerzy Fidowicz. Drodzy Państwo, tutaj powiem szczególne słowa podziękowania chciałem złożyć dla projektanta, szczególne słowa podziękowania chciałem złożyć na ręce inspektora nadzoru, pana Jurka Fidowicza. Kiedy wyłoniliśmy inspektora nadzoru i dowiedziałem się, że niejaki pan Jerzy Fidowicz jest inspektorem, zastanawiałem się i pytałem pana inżyniera Sygnarowicza, mówię, słuchaj, skąd ten Jerzy Fidowicz jest, bo powiem, z panem Jurkiem wiążą nas, powiedzmy, lata, wspólne lata y, uczęszczania do szkoły średniej, do technikum, stąd cieszyłem się, że właśnie pan Jerzy Fidowicz będzie inspektorem i na pewno tej inwestycji dopilnuje mi, żeby była zrobiona solidnie. I dziś powiem tak, Jurku, dziękuję bardzo, bo rzeczywiście inwestycja jest zrobiona, roboty zostały wykonane bardzo solidnie, pomimo wielu problemów, które na etapie realizacji były, pomimo tego, że pan inspektor kilkakrotnie chciał zerwać z nami umowę, bo miał już serdecznie dosyć. Jurku, bardzo serdecznie za to dziękuję. Szanowni Państwo, wartość inwestycji to blisko półtora miliona złotych, z czego dofinansowanie na realizację było z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego w kwocie ponad milion złotych. Tutaj udział gminy był w wysokości około czterystu trzydziestu tysięcy złotych. Powierzchnia obiektu, powierzchnia użytkowa to jest ogółem siedemset dziesięć metrów kwadratowych, powierzchnia całkowita ponad tysiąc metrów kwadratowych. Drodzy Państwo, kiedy złożyliśmy wniosek o dofinansowanie na realizację tego obiektu, znaleźliśmy się na liście rezerwowej. I tutaj chciałem złożyć również na ręce pani poseł podziękowania, zarówno dla pani poseł, jak i dla pana wicemarszałka, pana Romana Ciepieli, który, którzy cały czas w jakiś sposób monitorowali, kiedy z tej listy rezerwowej przesuwaliśmy się naprzód po to, żeby uzyskać, powiedzmy, dofinansowanie na wykonanie, na budowę tego obiektu. Dziękuję również radnym, radnym gminy, którzy stali na stanowisku, że pomimo kiedy w gminie Wojnicz robiliśmy, można powiedzieć, wielką reformę w sieci szkół, widzieli potrzebę kontynuacji tej inwestycji, widzieli potrzebę, żeby tą salę wybudować. Kiedy umowa została zerwana, to społeczeństwo, szczególnie społeczeństwo Wielkiej Wsi, było zdania, że nigdy tej budowy nie wznowimy. Dzisiaj mogę powiedzieć z dumą, cieszę się bardzo, że rozpoczynamy ten nowy rok szkolny w tym nowym obiekcie, powiem bardzo ładnym obiekcie, który życzę, żeby służył państwu, służył przede wszystkim młodzieży z zespołu szkół Wielkiej Wsi przez wiele, wiele lat. Drodzy Państwo, z racji inauguracji roku szkolnego składam najlepsze życzenia. Życzenia dla wszystkich pracowników oświaty, aby ze swojej ciężkiej pracy mieli jak najwięcej satysfakcji i zadowolenia. Dzieciom życzę Jak najlepszego, udanego roku szkolnego. Życzę, aby na koniec roku wszyscy uzyskali bardzo dobre wyniki, uzyskali promocję do następnej klasy. Całemu, całej społeczności szkolnej Wielkiej Wsi życzę, aby ten obiekt służył Wam przez wiele, wiele lat. Myślę, że księże proboszczu czas, aby salę poświęcić i symbolicznie oddać do użytku. Proszę bardzo.
Przyjmijmy postawę stojących. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Bóg dał nam siłę, abyśmy Mu z radością służyli, pomagali braciom i posłuszni Bożemu prawu, czynili nasze ciało zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze współżycie z ludźmi staje się bardziej braterskie i pogodne. Bracia i siostry, posłuchajcie słów świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czyż nie wiecie, gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Ja przeto biegnę nie jakby na oślep. Walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, aby innym głosząc naukę, sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Teraz będzie forma modlitwy wiernej. Bardzo proszę, byście się włączyli i odpowiadali. Panie, pociągnij nas do siebie. Powtórzmy te słowa. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty jesteś życiem dla wszystkich, których odkupiłeś krwią swoją. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty jesteś mocą dla słabych, a nagrodą dla mocnych. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty przeszedłeś dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty nam posyłasz Ducha Świętego Pocieszyciela, który nas umacnia. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty spełniasz nasze prośby i obdarzasz nas pełną radością. Panie, pociągnij nas do siebie. Módlmy się.
Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie, Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki i pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić, w tych pomieszczeniach zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Staniemy w postawie stojącej. Baczność do hymnu szkoły.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski sierp piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.